Sir, uh, just gonna be doing some chest pain today. How are you feeling? Um, we're gonna run a few tests make sure everything's okay.
Cześć, nazywam się Ada Fijał, jestem aktorką o nietypowym życiorysie. Najpierw ukończyłam Collegium Medicum, a dopiero później Akademię Teatralną. Wybór szkoły jest jak operacja. Jeden mały błąd może zdecydować o tym, czy wasza edukacja zakończy się powodzeniem. Dziś zapraszam na obchód po polskich uczelniach medycznych. Uniwersytet Medyczny w Warszawie jest koordynatorem największego projektu biomedycznego i biotechnologicznego w Europie Środkowo-Wschodniej. Centrum Badań Przedklinicznych i Technologii C E T.
Badania przedkliniczne to jest ta część działalności badawczej, która warunkuje cały postęp i innowacyjność w medycynie. Staramy się zrozumieć, jaki jest mechanizm choroby. To jest projekt interdyscyplinarny i tu będą pracować i fizycy, i biochemicy, i biolodzy molekularni, ale również będą potrzebni doświadczeni klinicyści. Tu będą pracować nie tylko najbardziej doświadczeni naukowcy, ale i studenci, doktoranci. I nawet będziemy tworzyć zespoły, które będziemy zapraszali z Europy i ze świata, żeby tutaj w tych laboratoriach tworzyli własne projekty.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W kształceniu, tak jak w leczeniu, liczy się skuteczność. Sprawdźmy, jak Poznański Uniwersytet Medyczny imienia Karola Marcinkowskiego wykorzystuje swój potencjał naukowy. Osteoplant to polska marka, pomysł i realizacja naukowców Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Co to jest Osteoplant?
Osteoplant to system wszczepów dentystycznych czy stomatologicznych, jedyny zresztą w Polsce, który służy naszym pacjentom w przypadku utraty zębów własnych.
Czy pan rektor wie, gdzie są zatrudniani pańscy studenci?
Tak, od zeszłego roku uczelnia stworzyła biuro karier. Zadaniem tego biura jest monitorowanie, co się dzieje z naszymi absolwentami.
A jak uczelnia wykorzystuje swój własny potencjał naukowy?
Stworzyliśmy na uczelni Uniwersyteckie Centrum Transferu Technologii Medycznych w Poznaniu i jest to firma, jest to organizacja, która służy mniejszym podmiotom zajmującym się medycyną, zajmującym się farmacją. Poza tym bardzo interesującym projektem jest współpraca z miastem i naszych farmaceutów, którzy badają toksyczność ścieków tutaj miasta Poznania, ale pod kątem narkotyków.
Wielkopolskie pomysły są, jak widać, prawie nie z tej ziemi, ale przypomnijmy, że tą właśnie uczelnię ukończyła profesor Maria Siemionow, która dokonała przeszczepu twarzy. A więc medycyna jest sztuką. Przenosimy się do Białegostoku.
Pokaż ząbki. A, poznałeś mnie. Wiedziałam, że szczury są bardzo inteligentne. No dobrze, muszę cię zostawić. Witam, panie rektorze.
Dzień dobry. Witam w Euroregionalnym Centrum Farmacji Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. Jest to obiekt naukowo-dydaktyczny, który służy nie tylko studentom, ale również do bardzo zaawansowanych prac naukowo-badawczych, znakomicie wyposażony, czego przykładem jest tutaj mikroskop konfokalny, który służy do obrazowania komórek i mechanizmów w czasie rzeczywistym. Chciałbym jeszcze zaznaczyć o jednej inwestycji, która została kilka dni temu oddana, a mianowicie Centrum y, Naukowo-Dydaktyczne Nauk o Zdrowiu. Jest to inwestycja jedna z najnowocześniejszych w Europie, jeśli chodzi o kształcenie studentów, zwłaszcza w aspekcie ratownictwa medycznego.
Wyjeżdżam stąd spokojniejsza o własne zdrowie. Ale gdyby ktoś zaoferował mi masaż... Panie rektorze, czym wyróżnia się ta uczelnia?
Wyróżnia się przede wszystkim nowoczesną bazą dydaktyczną, myślę, że to widać. Wyróżnia się nowoczesnym zapleczem klinicznym. Posiadamy nowoczesną bazę naukową i co ważne, wspaniałą kadrę. Student ma nie tylko dostęp do wiedzy, do wykładów, ale przede wszystkim do praktyki.
Jakie predyspozycje powinien mieć student?
Musi go interesować człowiek. W ostatnich dziesięciu latach bardzo zwracamy uwagę na zainteresowania również fizyką, ponieważ jak widać, tu jest mnóstwo urządzeń biomechanicznych, czyli połączenie wiedzy z biologii, fizyki, biomechaniki i oczywiście musi mieć pewną sprawność psychofizyczną.
Biedny Jorik. Znałem go Horacy. Hamleta już chyba nie zagram, dlatego czas kończyć nasz ostry dyżur. Dziś o jedno miejsce na uczelniach medycznych walczy od ośmiu do dziewiętnastu studentów. To znaczy, że lekarzami zostaną najlepsi. Głowy do góry, oddajcie je w dobre ręce. Powodzenia.